Gabinet farfurowy wywodzi swoją nazwę od staropolskiego słowa farfura, czyli fajans. Zdobi go bez mała dwa tysiące płytek wykonanych w siedemnastowiecznej Holandii. Dekorowane są rysunkami kobaltowymi przedstawiającymi sceny rodzajowe, biblijne, pejzaże, jeźdźców, stwory morskie. Wyróżniają się panele z kwiatami, których jest sto dwadzieścia dwa, a każdy składa się z dwunastu płytek. Gabinet farfurowy poddany był na przestrzeni wieków różnym zmianom. Niemniej jednak dekoracja ceramiczna w dużej mierze zachowała swój pierwotny charakter. Ostatnie prace konserwatorskie przeprowadzono w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Obecnie prowadzone prace obejmowały bardzo szeroki zakres działań konserwatorskich. Poprzedziły je szczegółowe badania dotyczące stanu zachowania i budowy technologicznej zabytkowej okładziny ceramicznej. W wielu miejscach zauważono tendencję do odspajania się płytek ceramicznych. Konieczne okazało się zdemontowanie ponad dwustu pięćdziesięciu. Na zdemontowanych płytkach znaleziono z tyłu dawne oznaczenia, będące wskazówką dla prawidłowego ich montażu na ścianach. Odkryto także znaki mogące wskazywać na manufaktury, w których powstały. Są one przedmiotem dalszych badań historycznych. Przeprowadzono zabiegi wzmacniające zaprawę wapienną, przy pomocy której osadzono flizy na ścianie. Wykonano w tym celu iniekcje, wykorzystując wąskie przestrzenie spoin między poszczególnymi płytkami.
Wiele flis wymagało wymiany starych rekonstrukcji. Te przewieziono do pracowni konserwatorskiej, gdzie przeprowadzono pełne zabiegi restauratorskie, łącznie z rekonstrukcją warstwy szkliwa przy użyciu żywic syntetycznych. Drobne ubytki uzupełniono już na miejscu. Wymianie poddano też prawie wszystkie spoiny ze względu na ich zły stan zachowania. Przeprowadzono też konserwację dekoracji pozłotniczej. Miejsca przetarć i niewielkich ubytków uzupełniono złotem w płatkach. Osobnym zagadnieniem konserwatorskim stało się wykonanie rekonstrukcji ubytków dekoracji ceramicznej gabinetu farfurowego w partiach pod oknami. Podjęto decyzję o wykonaniu kopii flis w ceramicznej technice majoliki, czyli takiej, jaką stosowano w warsztatach siedemnastowiecznej Holandii. Dekorację płytek maluje się na surowym szkliwie farbą kobaltową, która uzyskuje ostateczny kolor dopiero po wypale. Wymaga to nie tylko zdolności manualnych, ale także wyobraźni technologicznej. Do wykonania kopii wybrano jedenaście motywów z przedstawieniami stworów morskich. Prace konserwatorskie i restauratorskie pozwolą zwiedzającym odkryć piękno unikatowej dekoracji ceramicznej ścian gabinetu farfurowego, wykonanej w czasach twórcy świetności pałacu w Wilanowie, króla Jana trzeciego Sobieskiego. Dla badaczy stały się już źródłem wielu ważnych informacji.